Siemano widzowie, witam was w pierwszym odcinku z Clash Royale na tym kanale. Słuchajcie, zbierałem się do nagrania tego filmu całkiem długo, ale na pewno wiecie dlaczego. Ponieważ jak sam tytuł mówi, dzisiaj zrobimy sobie opening całego darmowego karnetu bojowego. Tak nazywa się w Fortnite. Ale w Clash Royale jest to oczywiście Pass Royale. Powiem wam szczerze, grałem przez ostatnie chyba, nie wiem, dwa tygodnie, żeby wbić to wszystko. W sumie no otworzyłem sobie tutaj, jak widzicie, do siedemnastego levela, ale tutaj no prawie nie było niczego. Mamy ogółem ponad dwadzieścia pięć lucky dropów do otworzenia, więc będzie tego naprawdę bardzo dużo. Widzowie, będzie tego ogromna ilość. Swoją drogą, jak widzicie, mam konto dziewięć i pół tysiąca pucharków, prawie wbita kolejna arena, więc no jestem z tego, jestem z tego zadowolony. Mam nadzieję, że uda mi się to niedługo wbić. Słuchajcie, jeżeli chcecie więcej Clash Royale, zasubskrybujcie ten kanał, bo jest on nowy, zalajkujcie. Ja myślę, że nie ma co przedłużać i otworzymy sobie kilka pierwszych lucky dropów. Ogółem na co dzisiaj polujemy, widzowie? Na pewno chciałbym trafić coś takiego jak Book of Books, które leci z pięciogwiazdkowego dropu. Powiem wam, że pięciogwiazdkowy drop to ja miałem tylko raz i trafiłem wtedy ewolucję, o, do, do archerek, więc to jest spoko. Ale nigdy wcześniej pięciogwiazdkowego dropu jeszcze nie miałem, więc zobaczmy sobie, zobaczmy sobie, co my tutaj mamy jako pierwsze, człowieku. Dobra, bierzemy pierwszego dropa. Widzowie, to jest opening darmowego karnetu. Jeżeli chcecie, żebym kupił cały ulepszony Pass Royale, słuchajcie, zostawcie tu łapy w górę i zrobię to. Pierwszy box, okej, mamy od razu Reira. Proszę, Epic. Stary, to by było zbyt piękne, jeżeli pierwszy byłby już taki mocny. To by było naprawdę zbyt piękne. Poczekajcie, pytanie, czy ja mam... Ej, ja mam jeszcze za wygraną dwugwiazdkowego, więc za chwilę, widzowie, załatwimy sobie jeszcze tego za dwie gwiazdki, mam nadzieję. Kolejne, mamy oczywiście złoto, no ale złoto, no to, to nikogo nie interesuje. W ogóle mam mało złota, dwieście tysięcy. W sensie to jest niby dużo, ale tak naprawdę to nie jest za dużo, bo to są tylko dwie karty na czternasty level, dokładnie tak. Ej, ocencie mój deck w komentarzu. Ja wam powiem jedno, ja jestem O G graczem. Moje konto, patrzcie, widzowie, ja mam, ja mam badge'a, który pokazuje, że gram w tą grę dziewięć lat, więc ja naprawdę jestem starym graczem. Kiedyś taka lawa była w mecie, teraz no jest tutaj O G Horda, <laughs> O G Minion Horda, teraz nie widziałem, żeby ktokolwiek tym grał, więc no to jest, to jest na pewno lekki minus. Ej, czy ja muszę lecieć od góry, czy nie? Dobra, polećmy sobie, będzie łatwiej. E, mamy oczywiście baner, w sumie te banery mnie w ogóle nie interesują. E, ja powiem wam tak, jakby emotki, banery i te jakieś dziwactwa, które oni pododawali, nie jestem w tym aż tak bardzo podwójny. Może będzie czterogwiazdko. Szkoda, szkoda, no ale trzy mogą dać na pewno sto siedemdziesiąt wildcardów do commonów. Polujemy, słuchajcie, na, tak jak mówię, na, na shardy do ewolucji albo na legendarne, legendarne karty. Słuchajcie, te legendarne karty, jak to się nazywa? Wildcardy legendarne. No brakuje mi jednej, jednego wildcarda do Inferno Dragona na kolejny level, więc oby to wyleciało dzisiaj, chociaż na pewno wyleci. Dobra, nie na pewno, ale być może wyleci. Kolejny box, proszę bardzo. Fatalny, fatalny, fatalny box, fatalny.
dwadzieścia dziewięć elektrospirytów, podziękuję. Następnie krata złota, lecimy widzowie dalej. Giant Chest. Co ciekawe, ja z Giant Chestów bardzo często trafiam legendy. Nie wiem, czy wy tak samo, napiszcie w komentarzu, ale no w tym Giant Chestie legendy nie będzie. Tesla. To mnie cieszy, bo ja ją robię na trzynasty, potem na czternasty, potem na piętnasty. Człowieku, jak ja grałem w tą grę, to było trzynaście leveli, nie było piętnastych, to jest masakra. Tornado nie gram i mini Pekka, no mini Pekka jest O P, więc ona się na pewno nam przyda. Klejnoty, pięć gemów, jest gitara. Ej, serio, widzowie, w kolejnym odcinku otworzę chyba ten ulepszony pas, to się kończy za dziewięć dni. No muszę to kupić, muszę to kupić, nie ma innej opcji. Mamy podwójny, dawaj trzy. Ej, ale lipa, ja mam nadzieję, że dzisiaj będzie chociaż jeden czterogwiazdkowy, bo jak nie, to się lekko wkurzę. Krata złota, cztery tysiące. I zaczynamy, widzowie, grubsze boksy. W sensie, no nie każdy taki będzie, ale mamy pierwszy boks dwugwiazdkowy na samym starcie. Cztery szanse na ulepszenie. Pierwsza zaprzepaszczona. Jest potencjał na pięć. Chociaż cztery? Stary, no szanujmy się, serio, szanujmy się, ja to tyle czasu zbierałem. Oby to nie poszło na marne. Dobra, lecimy z kolejnym, oby to... Stary, chociaż jeden czterogwiazdkowy. Ej, ja naprawdę dużo nie wymagam. O, karta totalnych... W sensie kiedyś się mówiło, że jak ktoś gra Elite Barbarianami, no to jest totalnym botem. Dobra, lecimy do końca. Lecimy do końca z tematem. Odbieramy tak, gemy, odbieramy kolejnego boksa, który się ulepsza. Nie no, ten darmowy karnet to jest tragedia. O, przynajmniej wild karty, to, to jest plus. W ogóle jakbyście się zastanawiali, czemu tak w dół patrzę, ja nagrywam na telefonie, nie na komputerze, więc dlatego tak patrzę w dół. Gold pięć tysięcy, kolejny Giant Chest, siedem tysięcy golda, dwa golemy, które mam na czternasty. No, może jakiś odcinek z fajnym deckiem z golemem. Trzy lightningi, strzałki. Ej, dobrze, bo te wildcardy dostanę, więc jest spoko. Mega Minion. Kiedyś się mówiło Mega Minion, w sensie youtuberzy z Clasha mówili tak jakieś siedem lat temu, osiem lat temu, jak oglądałem. Nie wiem, czy tak dalej się mówi. Card boost, dobra. Kolejny box. Dobra, jest potencjał. Jest potencjał. Stary, ale tu nie możesz tak robić. No, pierwsze trzy kliknięcia, jeszcze Giant Skeleton. Pierwsze trzy kliknięcia dają mi takie piękne rzeczy. Od razu zboostowane, a kolejne lipa. Dobra, podwójny. Stary, proszę. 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 Ej, to jest żałosne, widzowie, naprawdę. To jest żałosne, że ja nie mogę trafić chociaż legendarnego. No, serio, trochę mi się to nie podoba. Nie wiem, ile boksów nam jeszcze zostało, ale mamy ponad połowę kar. Ale mnie bejtują, ale mnie bejtują, ale epiki też są okej, przynajmniej trochę siana się uzbiera. Będzie na, yy, że tak powiem, wbijanie levelu, chociaż najłatwiej wbija się level tymi wildcardami, bo to daje od razu pięćdziesiąt tysięcy. Kolejny Goblin Cage. Nie gram tym i prawdopodobnie nigdy nie będę, bo ja na tym koncie mam tak fatalne levele, widzowie, bo no ja nie grałem w tą gierkę z pięć lat prawdopodobnie. Balon, okej. Mamy wildcardy, Skarmia, dalej, Berserkerka.
Pff, chłopie, to jest common, a ja mam tysiąc kart do tego. I Goblin Demolisher. Widziałem, że ostatnio ta karta była w mecie w takim deku z, mm, z tym Goblin Cursem, tak? W sensie z zaklęciem goblinów. I chyba jeszcze tam był Ray? No nie pamiętam, ale był jakiś dobry deck z tym. Dobra, kolejna potka. Człowieku, chociaż jeden czterogwiazdkowy. Ja nie mówię nawet o pięciogwiazdkowym. Chociaż cztery gwiazdki, żebym dostał. Widzowie, chociaż cztery gwiazdki. I lecimy dalej. Mamy banerek z... O, z tą nową legendarką. W ogóle beka jest taka, że za sto osiemdziesiąt złotych mogliście tą kartę kupić sobie na maksymalny level. Kiedyś, żeby wbić kartę na maksymalny level, to trzeba było wydać tysiące, dosłownie tysiące złotych, żeby w ogóle y, była szansa na to. A teraz dajesz sto osiemdziesiąt i, i proszę bardzo, karta jest na maksa. Y, kolejny box. Przeczuwam cztery. To se przeczułem, nie? To sobie przeczułem. E, Tesla, no jedyny plus, no ale to dwadzieścia Tesli to, no, to, nie, to nie jest za dużo. Widzowie, kolejny. Ja ci, człowieku, ja to naprawdę wbijałem dwa tygodnie. Grałem w tego Clash Royale'a tyle czasu, żeby to wbić, tyle bitew zagrałem, a to mi daje totalnie słabe rzeczy. Suspicious Bush, no to jest, to jest nawet okej, karta, no z takim levelem. O, dobra, no za pięćset golda <laughs> może być. Widzowie, kolejny box. Nice, nice, nice. Po prostu klasa sama w sobie. No, jak tak dalej pójdzie, to myślę, że... To myślę, że w kolejnym sezonie nie odpalę nawet meczu. Dobra, box dwugwiazdkowy. Proszę. Stary, to jest jakiś pechowy dzień. To jest naprawdę jakiś pechowy dzień. No, dwugwiazdkowy, bo potem jeszcze będzie chyba trzygwiazdkowy. Mamy golda. Dalej, mamy widzowie... Ej, napiszcie w komentarzu, czy wy też macie takiego pecha, bo nie wiem, mój kumpel na przykład jak otwiera, stary, to on dostaje pięciogwiazdkowy praktycznie z niczego. No to jest hit. Kolejny. Ej, nie było jeszcze nawet czterogwiazdkowego. Nie było nawet jeszcze czterogwiazdkowego, ale ja czuję, że po prostu Supercell trzyma dla mnie najlepsze rzeczy, żebym e, kupił ulepszony karnet. Po prostu tam czekają dobre itemy. Czyżby legendarka? A, legendarka, no widzowie, taki plus. Jak dostanę Inferno Dragona, to będę miał go na czternasty level. Zobaczmy. Pierwsza legenda dzisiaj w odcinku, mam nadzieję, że... Graveyard. No to nie jest coś, na co liczyłem, ale narzekać nie będę. Legenda to legenda, widzowie. Jest w porządku. pięćset golda. Kolejny box. Dobra. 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 Dzień dobry. Dzień dobry. Stary. Drugi raz to samo. Jednogwiazdkowy box na trzy w dwa kliknięcia i później nic. Tragedia. Tragedia. Jestem naprawdę załamany tym, co się tutaj wyrabia. E, mamy sharda do ewolucji. Nie wiedziałem, że jest w darmowym, więc spoko. Mam już trzy. Teoretycznie mógłbym zrobić ewolucję do chyba Lumberjacka. Dobra, dwie gwiazdki. Goblin Gang mam oczywiście na piętnasty. Otwieramy kolejne gemy. Kolejny box. Proszę, stary, do trzech razy sztuka, nie bejtuj mnie.
I nie wytrzymam, naprawdę nie wytrzymam, nie wytrzymam. osiem wildcardów do Epika. Czy to jest dobre? No osiem, no to nie jest za dużo. Patrzcie, dwieście tysięcy golda prawie w ogóle pękło i mam, w sensie pękło, że dwieście tysięcy golda dzisiaj trafiłem. Mini Pekka piętnaście, Bergsekerka trzysta dwadzieścia sześć, Suspicious Bush, coś mnie ten krzak, ja mam nick zakrzak, więc może to nie jest przypadek. I Void, tym spelem nigdy nie grałem, totalnie nigdy. Raz widziałem, jak gość tym gra w meczu. Dobra, kasa, kolejny box. Dwie. Ej, to jest niesamowite, to jest niewiarygodne. W ogóle chciałbym znać, za, widzicie, co jest pod, pod tym. Chciałbym znać szansę na przykład na, na ulepszenie właśnie boksa. Jaka jest szansa na czterogwiazdkowy, pięciogwiazdkowy, nie wiem, jak to działa, dajcie znaka. Mamy teraz prawdopodobnie najlepszy, tak jest. Dobra, otwórzmy sobie najpierw ten gorszy. Dobra, no już myślałem, że będzie coś lepszego, ale niestety nie. Jeszcze banner, o, dwadzieścia procent mam. piętnaście gemów. Następnie odbieramy hajs i widzowie... I w tym momencie przychodzi pora na kulminacyjny moment odcinka, czyli najlepszy box z darmowego Pass Royala. Czy będzie chociaż czterogwiazdkowy? Słuchajcie, jak nie będzie, to się ostro... Dobra. Jest wielki potencjał na pięć gwiazdek. Naprawdę, jest... To jest szansa. Proszę, niech będzie... Szkoda. Szko- Ej, myślałem, że będzie. Widzowie, zobaczmy, co mamy. I... Ojej, dostałem chyba najlepsze, co mogłem z czterech gwiazdek, ale jakby to były pięć. Szkoda, szkoda, słuchajcie, dajcie znaka, czy chcecie kolejny odcinek z, z pełnego Pass Royala kupionego. Zasubskrybujcie kanał, no i zapraszam was na vloga, w którym byłem w Japonii i testowałem japońskie hotele. Trzymajcie się, do następnego, siema.